Za dużo ich, tak?
Tak, nas dużo piesków, tak.
No jest, no dobra, pokaż to swoim ogonki, popatrz. No co, co poczekaj, no co poczekaj.
I co jeszcze?
Aha, proszę bardzo, proszę bardzo, gratuluję.
Dostałaś już dyplom, Luna?
I też jest rozbrajające
Dostałaś już dyplom?
Nie.
spojrzenie.
Ale ostatecznie i Luna dostała dyplom za puszysty ogonek, podobnie jak wiele innych psiaków podczas dorocznej parady kundelków i nie tylko. Za co jeszcze były przyznawane?
Dyplomy były za zgrabne łapki, za puszysty ogonek, za y, klapnięte uszka, za y, rozbrajające spojrzenie, za urocze uszka też było, tak. Także co roku staramy się te kategorie różne wymyślać, ale w gruncie rzeczy jest to tak naprawdę, wiecie, każdy pies dostał też kotylion, a jego opiekun dostał chorągiewkę, także zostali, że tak powiem, wyposażeni, <clears throat> że jak pójdą do domu, to będzie co postawić, nie wiem, na jakiejś półeczce.
Gdy był mały, to znalazłam go w ogródku i wyglądał jak czterdzieści osiem smutków. Taki mały, taki chudy, nie miał domu ani budy, więc go wzięłam, przygarnęłam, no i jest. Razem ze mną kundel bury, penetruje wszystkie dziury. Kundel bury, kundel bury, kundel bury, fajny pies.
Była to ósma taka parada z udziałem najróżniejszych psiaków, jaka przeszła alejkami Parku siedemsetlecia w Koninie. Zjawiło się na niej wielu mieszkańców ze swoimi czworonożnymi przyjaciółmi, kudłatymi, gładkowłosymi, z łatkami i bez, dużymi i małymi.
Paradę kundelków to naprawdę nie wiem, czy jest, a parada kundelków i nie tylko, czyli tak naprawdę ja to zawsze podkreślam, można przyjść z chomikiem, z szynszylkiem, ze świnką morską, Boże, nawet z tym takim małym, jak ktoś pająki hoduje, jak chce przyjść z pająkiem, proszę bardzo. Generalnie chodzi po prostu o to, żeby uczyć dzieci tego, że mamy szanować naszych braci mniejszych yy, i pokazujemy, co oznacza ten szacunek.
Dlatego towarzyszyły jej hasła widniejące na transparentach, jak na przykład nie porzucaj mnie, mamy prawo do godnego życia, adoptuj mnie czy nie krzywdź mnie. Były one skierowane także do dorosłych jako wzór właściwego traktowania naszych futrzastych pupili.
Dobry przykład, jak należy traktować zwierzęta, że należy je traktować z szacunkiem, z miłością, po prostu być dla nich, a one wtedy nam to bezwarunkowo oddają swoją miłością.
A poza tym między innymi takie wydarzenia podnoszą świadomość społeczeństwa w kwestii odpowiedzialności za posiadane zwierzęta.
Tylko mam troszeczkę żalu, że nie dadzą mu medalu, bo mój kundel to ma dedal, przecież pies.
Widzę dookoła, że coraz więcej ludzi właśnie adoptuje psy ze schroniska, że niekoniecznie kupują jakby tam z tych hodowli jakichś nie wiadomo jakich. Generalnie uważam, że jest tyle właśnie zwierząt w schronisku przy ulicy Gajowej, że naprawdę nie ma potrzeby kupowania jakiegoś rasowego psa. Jeśli ktoś chce mieć jakiegoś pieska małego, dużego, średniego, w łatki, w ciapki, na pewno przy Gajowej znajdzie takiego wspaniałego czworonoga, który, powiem więcej, będzie mu naprawdę bardzo oddany, ponieważ te pieski, one zaznały krzywdy i tak naprawdę potrafią być bardzo wierne, bardzo oddane i bardzo jakby no, oddawać nam właśnie to dobre, co my dla nich czynimy.
Natomiast właściciele psiaków uczestniczących w paradzie chętnie opowiadali o swoich pupilach.
Tego pieska akurat znaleźliśmy i postanowiliśmy, że zostanie z nami.
Wzięliśmy pieska ze schroniska e, i myślimy, że to jest e, właśnie ta e, właściwa droga, żeby tym pieskom pomagać, przygarniać je, wspierać schroniska.
Na spacery chodzę, bawię się z nim. Yy, sztuczek różnych. Umie dać łapę, położyć się, żółwika umie zrobić piątkę.
Wiele psiaków prezentowało sztuczki, jakich się nauczyły. Dla każdego była miska wody, a dla ich właścicieli muzyczne niespodzianki przygotowane przez młodych wykonawców z Młodzieżowego Domu Kultury. Kolejna taka parada już za rok.
Kundel bury, kundel bury, kundel bury, fajny pies.